Cześć, ja nazywam się Olga Gettler i zapraszam dzisiaj do ważnego odcinka, w którym opowiem o perfekcjonizmie. Dlaczego jesteśmy perfekcjonistami, skąd to się bierze, z czego to wynika przede wszystkim. Zapraszam. Perfekcjonizm, jak go rozpoznać, jak w ogóle zauważyć, że być może ja mam w sobie takie właśnie schematy perfekcjonistki, bo to jest często coś, czego sami w sobie nie zauważamy. Perfekcjonizm właśnie ma to do siebie, że wielu ludzi nawet nie, nie tyle, że nie zauważa, ale nie rozpoznaje, że go w sobie ma. To jest tak zwane to, to ślepe miejsce w nas, może znasz to z psychologii, czyli taki obszar w nas, którego my sobie nie uświadamiamy. I perfekcjonizm może bardzo ograniczająco wpływać na, na codzienne życie i nie tylko nasze, personalne, zawodowe, ale również na życie naszych bliskich, bo taka postawa perfekcjonistki, perfekcjonisty wynika z tego, że cały czas jesteśmy w takim poczuciu wysiłku, starania się, takiego mozolnego parcia do przodu, ale takiego ciężkiego, ciężkiego, takiego starania się, które wynika właśnie z tego, jest cementowane właśnie z takim poczuciem braku zadowolenia, z takim poczuciem, że nigdy nie jest wystarczająco dobrze i ciężko nam wtedy sobie zadbać o przerwy, zadbać o odpoczynek. Perfekcjonizm kosztuje nas bardzo wiele, kosztuje nas bardzo wiele wewnętrznego spokoju, kosztuje nas poczucie spełnienia, czy poczucie zadowolenia, że tak, jest okej, dobra, teraz mogę odpocząć, teraz jest dobrze, teraz mogę wziąć oddech i usiąść na chwilę, tak, albo na dłużej. I właśnie to nas kosztuje perfekcjonizm, brak odpoczynku, brak poczucia tego, że tak jest dobrze, że zrobiłam wystarczająco, że starczy, że teraz jest okej, teraz mogę sobie odpocząć. I dlaczego, skoro nas to tak dużo kosztuje, dlaczego wchodzimy w takie schematy, dlaczego ubieramy się w takie schematy perfekcjonizmu? Więc przejdźmy teraz do konkretów i do um, tego, co się pod tym kryje, jaka jest przyczyna, jaki jest korzeń, jakie jest źródło tego, okay? Bo ono sięga bardzo, bardzo wczesnych czasów. I z psychologicznego punktu widzenia perfekcjonizm stanowi mechanizm obronny i mechanizm radzenia sobie, strategię przetrwania w życiu, czyli de facto jest rozwiązaniem na głęboko siedzące, głęboko zakorzenione emocje, ciężkie emocje, trudne emocje, które często zakrzywiają nas w każdym jednym aspekcie i wymiarze. I teraz troszkę o tym. Ważne jest tutaj, zanim przejdę do tłumaczenia tego, wiedzieć, że każda niewyrażona emocja, szczególnie ta ciężka, emocje muszą znaleźć ujście, więc jeżeli nosimy z sobą jakąś emocję, to jak ona nie znajdzie ujścia w przepracowaniu tego danego tematu i zobaczeniu, okej, czy to rzeczywiście to, co ja wtedy czułam, czy to jest prawdą, czy jak to się ma do dzisiejszego mojego życia, do moich celów, na ile to jest prawdziwe, okej. I jak nie wypuścimy tych emocji, nie przepracujemy ich, nie uwolnimy ich, to one znajdą zawsze ujście i często ujście w organach, czy gdzieś w ciele, czy jakieś niedomaganie i choroby. Więc to jest ważne, żeby to wiedzieć zawsze, jak mówimy o emocjach, żeby właśnie mieć to zawsze na uwadze. I z czego się właśnie bierze perfekcjonizm? Po pierwsze, nieprzepracowane doświadczenia w obszarze traumy, w obszarze traumy więzi, czyli więzi, przywiązania z naszymi rodzicami, czy traumy rozwojowej. I uwaga, teraz sobie pomyślisz, ach, ja tu miałam okej dzieciństwo, tam nic takiego się nie wydarzyło. Ale posłuchaj, bo to często się dzieje na takim poziomie, że nieuświadamianym, tak? Rodzice tego nie robią z, mm, bo chcą specjalnie, absolutnie nie, rodzice to robią często nieświadomie i często też kontekst kulturowy i zawodowy też to powoduje, czy też to jeszcze bardziej utwierdza i cementuje, więc traumy rozwojowej doświadczyło bardzo, bardzo wielu ludzi. Okay? To nie jest coś, co jest, dotyczy jakiegoś małego procenta ludzi, bardzo dużo ludzi tego doświadczyło. I nie tylko właśnie ze względu na czynniki rodzinne, na nieprzepracowane emocje w rodzicach, czy nieprzepracowane ich relacje, ale też ze względu właśnie na kulturę, która tak bardzo stawia wysoko poprzeczki, jest zorientowana na osiągnięcie, jest zorientowana na wyniki. I na przykład, żeby to tak zobrazować, tak, żeby to mieć taki bardziej, żeby to było takie bardziej namacalne, utwierdzanie dziecka, oczywiście, że nieświadome, tak? Ja nie chcę w nikim wywoływać poczucia winy, bo to się często dzieje nieświadomie, jakby ta psychoedukacja jest jeszcze na dosyć niskim poziomie, więc absolutnie jeżeli jesteś rodzicem, albo jeżeli teraz oceniasz swoich rodziców, weź do tego dystans, bo to nigdy nie było zamierzone, ok?
Więc na przykład utwierdzanie po-, ym, takiego poczucia w dzieciństwie, że nie jest się wystarczająco dobrym. Bardzo wielki temat, y, u wielu, wielu ludzi. Y, czyli mm, taki przypadek, teraz powiem konkretnie z sesji, z którą, którą niedawno przeprowadzałam. Uczysz się chodzić, tak? Chodzisz na paluszkach, dzieci często mają tendencję do chodzenia na palcach, jak się uczą chodzić, a tata bardzo nerwowy, mm, z bardzo dużym pokładem złości, mu-, mówi z takim podniesionym głosem, dlaczego tak się chwiejesz, dlaczego tak się chwiejesz, dlaczego chodzisz na palcach, to źle. Mm, więc, y, uczysz się czytać, tak, ten sam przypadek z tej samej sesji, uczysz się czytać, idziesz do szkoły, czy jeszcze w przedszkolu uczysz się czytać, czy recytować coś, a jeden z rodziców marudzi, że czemu, dlaczego tak tukasz, dlaczego jeszcze nie umiesz, dlaczego tak wolno? I później w szkole przynosisz czwórkę, a rodzic pyta, no dobra, no ale dlaczego nie piątka? Nie? Takie wieczne i, i dziecko nie ma takiego poczucia, och, mój rodzic jest wymagający, albo mój rodzic stawia mi wysokie wymagania, nie? Dziecko ma takie poczucie, to ze mną jest coś nie tak. No dlaczego tak wolno? Dlaczego, dlaczego? Dziecko bierze to wszystko do siebie i dziecko nigdy nie pomyśli, że z tym rodzicem jest może coś nie tak, może za dużo wymaga. Tylko dziecko ze względu na funkcję mózgu, na rozwój mózgu nie jest w stanie powiedzieć, ach, mój rodzic może ma zły humor, tak, w tym momencie. Dziecko to zawsze bierze do siebie, dziecko to zawsze bierze bardzo personalnie, że to z nim jest coś nie tak. I takie wypowiedzi, takie reakcje, takie zachowania, które się powtarzają sekwencyjnie, czyli to trwa przez jakiś dłuższy okres czasu, utwierdzają głębokie takie poczucie, że ze mną jest coś nie tak, że nie jestem wystarczająco dobry, nie jestem wystarczająco dobra, nie jestem wystarczająco mądra, nie jestem wystarczająco zaradna, nie jestem wystarczająco inteligentna, nie jestem wystarczająco ładna i tak dalej, i tak dalej. Bo dziecko nie ma umiejętności rozpoznania tego z innego punktu widzenia. Dziecko zawsze przyjmuje wszystko do siebie i rodzi się w nim takie przekonanie, takie poczucie, że to ja jestem zły, nieodpowiedni, niedobry, to ja jestem inny, to ja jestem niechciany, niekochany, to ze mną jest coś nie tak. Jestem inny, nie przynależę tutaj, tak? Bo dziecko musi rozwinąć strategię na to, co dostaje od rodziców, na tą informację zwrotną. Dziecko się odzwierciedla w zachowaniu rodziców i musi się dopasować do tego, tak? Bo to jest jego pierwsza grupa, w której dorasta, w której uczy się relacji, uczy się relacji damsko-męskich, uczy się obrazu siebie, swojej tożsamości i musi nauczyć się reagować właśnie na tą informację zwrotną. A jak ta informacja zwrotna jest taka, hmm, tam nie jest wystarczająco u ciebie, to właśnie dziecko często wchodzi w dorosłe życie z takim zakrzywionym obrazem siebie samego. I żeby to zrekompensować to właśnie rosnące poczucie w sobie, że ze mną jest coś nie tak, że jestem zła, niedobra, nieodpowiednia, inna, dziecko szuka strategii. I właśnie jedną z takich strategii jest perfekcjonizm. Okej, to jak ja mam taką informację zwrotną, że ze mną jest coś nie tak, to ja muszę się bardziej starać, ja muszę więcej robić, ja muszę więcej być bardziej grzeczna, bardziej miła, żeby ta moja mama była bardziej zadowolona, albo żeby ten mój tata był bardziej spokojny, albo żeby moi rodzice się nie kłócili. To ja muszę więcej, więcej, więcej. I dziecko sobie dźwiga poprzeczkę, dźwiga, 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 dźwiga i uczy się, że niewystarczająco ile zrobi, to i tak nie jest wystarczająco dobrze. To jest taka właśnie wrodzone poczucie bezradności i beznadziei, bo niezależnie ile to dziecko będzie się starać, to no i tak nie zmieni tej sytuacji, bo nie zmieni emocji taty, mamy, nie przepracuje za nich tych emocji, nie naprawi swojego obrazu siebie, bo jeszcze nie ma takich narzędzi, jest zależnym dzieckiem, które musi należeć do tej rodziny, bo jest zależny. Nie zarabia na siebie, nie potrafi się ubrać, nie potrafi sobie ugotować, jest zależny od rodziców, tak? Nie ma jeszcze w ogóle takich, tak na tyle rozwiniętego mózgu, żeby sobie radzić w zewnętrznym świecie, jest zależny od swoich rodziców, więc kosztem często siebie, swojej tożsamości, obrazu siebie samego musi się dostosować. I to właśnie rodzi perfekcjonizm i taką właśnie wieczną kontrolę, żeby nie popełnić błędów, żeby nie popełnić pomyłek, bo pomyłki, błędy są dla mnie zagrożeniem. Jak moi rodzice uważają, że i tak już jestem zły, zła, niewystarczająca, a ja jeszcze popełnię błąd, to, to jeszcze to zagrożenie, że zostanę odrzucony, oddalony z tej rodziny. Tu się odzywa nasz, nasz zwierzęcy mózg, tak, który mówi, ty musisz przynależeć do swojego rodu, do swojej rodziny, do swojego plemiona, bo jak nie, to jesteś zdany na śmierć. A pamiętajcie, że największym um, takim trybem, który nas pcha do przodu podświadomie, jest instynkt przetrwania. To jest w ogóle najważniejsze, co my musimy zrobić, przetrwać. Podświadomość ma jedno zadanie, utrzymać nas przy życiu. Więc żeby utrzymać nas przy życiu w tej rodzinie, w tej pierwszej grupie, w której się znajdujemy, musimy znajdować różne strategie dopasowywania się, tak? Ale one często są kosztem właśnie poczucia własnej wartości, zaufania do siebie samego, poczucia w ogóle obrazu siebie, tego, że ja mam prawo tu być, że ja tu przynależę, że to jest moje miejsce, że ja jestem okej, wystarczający, wystarczająca, taka jaka jestem, tak? I na tym się buduje całą resztę, a jak tam jest brak, to te budowanie całej reszty rodzi problemy, rodzi właśnie takie poczucie, że unikające, wycofujące się i to prowadzi bardzo um, rozległe konsekwencje w dorosłym życiu, bo perfekcjonista nie potrafi zdystansować się do swojej tożsamości, swojego obrazu siebie samego do danej sytuacji, czyli na przykład jak ktoś go krytykuje albo daje mu informację zwrotną, tak, to on nie potrafi zdystansować się, okej, to jest informacja zwrotna dotyczącego tego danego obszaru, tej może jakiejś kompetencji, umiejętności, a może jakiegoś zachowania, tylko on to bierze do siebie, a to pogłębia tą ranę, że to ze mną jest coś nie tak. A ważne jest właśnie zbudowanie takiego obrazu siebie, który mówi, hej, ja mam osiągnięcia, ale ja nie jestem moimi osiągnięciami. Ja mam jakieś zarobki, ale nie jestem moimi zarobkami. Mam dyplomy, może jakieś certyfikaty, ale ja nimi nie jestem. Mam jakiś dom, może auto, a może tego nie mam, ale to nie świadczy o tym, kim ja jestem, tak? Więc to jest ważne, to jest zrobienie, zbudowanie tego obrazu, rozpoznanie w ogóle obrazu siebie samego, jak my ważni jesteśmy z racji samego bycia tutaj, tak? I właśnie to zaniżone poczucie własnej wartości i ta podstawowa tożsamość, z jaką my później wchodzimy w dorosłe życie, czyli kim ja jestem, po co ja tutaj jestem, czyli ta rana, którą często spotykam w swojej pracy terapeutycznej, kiedy podczas sesji słyszę, czuję się odłączona, czuję się niechciana, nie mam prawa tutaj w ogóle być, nie powinnam tutaj być, wolę umrzeć, nie potrafię, nie radzę sobie. I to jest właśnie ta trauma tego pierwotnego zaufania. I te traumy przenoszą się na wszystkie obszary życia, na karierę i życie zawodowe, na relacje, na społeczne interakcje, na wychowanie dzieci, no po prostu na każdy jeden obszar. I te braki i zniekształcenia właśnie mają to do siebie, że one zakrzywia, zakrzywiają obraz siebie samego i właśnie własnego życia, powodują, że nie rozpoznajemy siebie, nie rozpoznajemy swoich talentów, swoich osiągnięć, pracy, jaką włożyliśmy, wysiłku, jaki włożyliśmy, nie rozpoznajemy swojej sprawczości i to powoduje, że często życie właśnie wtedy jest mozolne, ciężkie, takie zawsze pod górkę. I to poczucie odłączenia, to poczucie separacji, że mimo, że mam ludzi obok siebie, mam nawet rodzinę, może jakąś nawet wielką rodzinę, ale to poczucie samotności, to poczucie takiej pustki w środku. I ten bardzo ważny aspekt teraz, ten, bo, bo ten zakrzywiony obraz siebie, to nierozpoznawanie siebie samego, siebie samej, oddziela nas od emocji i uznania, które mają inni nam do zaoferowania, nam do dania, które inni nam dają. Na przykład szef cię chwali, tak? A ty masz takie poczucie, że hmm, pewnie za chwilę coś będzie chciał, albo pewnie muszę się starać jeszcze bardziej, a może tylko tak gada. To nigdy nie jest takie poczucie, o, pochwali mnie, super, klepię się po ramieniu, dałam radę, świetną pracę wykonałam. Nie, tam jest takie poczucie, Muszę dać jeszcze więcej, muszę jeszcze więcej pracować, muszę jeszcze więcej się starać. Tam jest takie poczucie właśnie braku i bycia niewystarczającym. Albo partner, tak, który stara się, właśnie miałam ostatnią taką sesję, bardzo, bardzo ciężka sytuacja, bo um, małżeństwo, które się już rozstało, już nie mieszkają razem i właśnie mówi ta kobieta poprzez rozpoznanie właśnie siebie podczas tej pracy terapeutycznej mówi, on tak się starał całe życie, całe nasze wspólne życie. On tyle mi dawał. On tak bardzo naprawdę się starał, ale ja tego nie, nie wpuszczałam. Ja tego nie wpuszczałam do siebie. I to jest właśnie to, że inni mogą się starać, mogą nam mówić, mogą nam pokazywać, tak, jak bardzo nas kochają, a jak my mamy te rany, jak jesteśmy perfekcjonistami, to mamy tak, jakbyśmy mieli przed sobą jakąś taką folię, która po prostu nas od tego oddziela. My nie wpuszczamy tego do siebie, my nie przyjmujemy tego do siebie. I to ma dramatyczne konsekwencje w rozwodach, w rozstaniach, w, w szukaniu partnera, w, w, który jeszcze pogłębia to poczucie, że ze mną jest coś nie tak, bo nie potrafię żadnego związku zbudować na, na trwale i na stale i każdy mój związek się rozpada. Więc zobaczcie, jakie to jest koło zamknięte, to jest takie diabelskie koło. I perfekcjonizm nie pozwala nam dostrzec um, początku i końca pewnych osiągnięć, tak? Idę na studia, kończę te studia, zdaję magistra i tam się nie pojawia takie poczucie, wow, super, udało ci się, uda ci się w ogóle wszystko, to nie podbudowuje takiej wiary, że tak, uda ci się w ogóle wszystko możesz osiągnąć, tylko to powoduje, hmm, może takie mentalne, no super, udało się, ale bez tego, tych emocji, wow, fajnie, kurczę, udaje się, mm, daje radę w życiu, tak? Bo to właśnie nas oddziela, bo, to, bo ta pustka wychodzi zawsze na pierwsze miejsce. Ale perfekcjonizm nie tylko właśnie się rozlewa na relacje, na sytuację zawodową, ale również na przykład na nasze ciała, tak? To na nieumiejętność bycia zadowolonym w swoim własnym ciele. Okej, mam takie ciało, ono coś reprezentuje, pewne jakości, z którymi tutaj przyszłam i to mi ułatwia w, teraz przejście przez życie i rozpoznanie mojej misji i w ogóle spełniania się w tej misji, tylko takie, hmm, niezależnie ile będę ćwiczyć, ile będę chodzić na siłownię, ile będę po prostu z aplikacją w domu przed lustrem skakać, ile będę dietę robić i zdrowo się odżywiać, i tak nie jestem zadowolona, i tak tu jest za dużo, tu jest za mało i tak jest źle. To jest właśnie to poczucie.
I ono może się również rozwinąć na nasze domy, mieszkania, nasze samochody. Też nigdy nie będzie wystarczająco, tak? Może się samochód świecić, może tam nie być po prostu, może być błysk, może być perfekcyjnie w domu, może być jak w muzeum, ale to poczucie, że i tak jest brudno, i tak jest niewystarczająco, i tak jest ym, niedobrze. I często właśnie świat zewnętrzny nam to pokazuje, tak? Nam daje to, daje nam informację zwrotną, hej, um, coś w twoim poczuciu własnej wartości, coś w twoim obrazie siebie, w twojej tożsamości, rozpoznaniu siebie, coś jest nie tak, ale my tego nie widzimy jako hmm, może rzeczywiście mam ten jakiś emocjonalny brak, nie rozpoznajemy tego, tylko mamy takie poczucie, że musimy jeszcze więcej się starać, jeszcze więcej z siebie dawać, albo właśnie krytyki w ogóle nie potrafimy przyjmować, tak? Krytyka dla perfekcjonisty jest niesamowitym zagrożeniem. Perfekcjonista nie jest w stanie przyjąć krytyki, bo to jest dla niego ogromne zagrożenie, które gdzieś tę pustkę w środku jeszcze bardziej potwierdza, to stanowi dla niego zagrożenie, czyli tu cofamy się znowu emocjonalnie do dzieciństwa. Pamiętajcie, że podświadomość jakby nie ma, nie ma koncepcji czasu, więc te emocje są żywe w nas często, to jest właśnie z dzieciństwa i te emocje powodują, ta pustka powoduje, że to się właśnie to zagrożenie, że zostanę odrzucona, że może nie przeżyję, to zagrożenie, że jest niebezpiecznie i jestem w niebezpieczeństwie, to właśnie wzmaga w nas, więc my nie jesteśmy w stanie słyszeć tej krytyki, przyjąć ją, tylko my wtedy bronimy się przed nią, uciekamy, wchodzimy może w atak. Może wchodzimy właśnie w oskarżanie drugiej osoby. I perfekcjonista nigdy nie powie, hmm, dałam z siebie wszystko, naprawdę się starałam, wyszło świetnie, dałam z siebie po prostu wszystko, co mogłam. Albo wow, super, to nam się udało teraz domknąć, to mi się udało teraz domknąć, świetnie, tak? Perfekcjonista nie ma tego właśnie przedziału, okej, tu jest początek, tu jest koniec, tylko jest zawsze niewystarczająco dobrze, nigdy nie jest wystarczająco dobrze. Mam nadzieję, że w tym odcinku pomogłam Wam wyjaśnić, czym jest perfekcjonizm, jak go rozpoznać, jak rozpoznać go może u swoich bliskich. I na koniec jeszcze jedna taka mała uwaga, perfekcjonizm jest, może się również rozprzestrzeniać na inne osoby, tak? Na przykład na partnera. Może to właśnie być w takim poczuciu, że on nie jest nigdy wystarczająco opiekuńczy, troskliwy, być może zaradny, pomocny, nigdy nie jest wystarczająco, więc uważajmy, bo to poczucie reflektujemy też często na innych. A szkoda tylu wspaniałych związków naprawdę i tylu wspaniałych relacji, które się przez właśnie takie nieporozumienia i takie zniekształcone obrazy siebie samych rozpadają. Szczególnie właśnie teraz, nad czym bardzo ubolewam, No nie tylko ja, tylko zobaczcie, jak, ile związków się rozpada, ile rozwodów jest, więc pamiętajcie, że sięgajcie po pomoc, dajcie sobie pomóc, często z partnerem. Jest teraz mnóstwo świetnych metod terapii, gdzie możecie z partnerem przejść przez procesy i one, ja wiem, że często mężczyźni nie są za terapią, ale pamiętajcie, że są też terapie krótkoterminowe, ok? To nie zawsze musi być terapia długoterminowa. I na koniec jeszcze jedna taka um, malutka, taki malutki punkt, że perfekcjonizm jest taką równią pochyłą do wypalenia się zawodowego, bo nikt z nas nie jest robotem i nikt z nas nie jest w stanie cały czas dawać, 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 dawać na stu procentach um, kosztem siebie, kosztem swojego spokoju wewnętrznego, bo to się w końcu gdzieś odbija na ciele. Więc uważajcie na swoje zdrowie, na swoje zdrowie mentalne, psychiczne, na swoje zdrowie fizyczne i wszystkiego dobrego dla Was. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.